Witam Was w filmie poświęconym L T E Advanced. L T E w Polsce działa na częstotliwościach osiemset, dziewięćset, tysiąc osiemset, dwa tysiące sto oraz dwa tysiące sześćset megaherców. A o L T E Advanced mówimy, kiedy mamy do czynienia z agregacją minimum dwóch pasm L T E, czyli posiadamy urządzenie z modemem minimum L T E kategorii szóstej, która daje nam w idealnych warunkach maksymalnie trzysta megabitów na sekundę przy założeniu, że mamy dwa pasma o szerokości dwudziestu megaherców i modulację Q A M sześćdziesiąt cztery i MIMO dwa iks dwa. Niestety, kiedy startowało L T E Advanced, to dużo nadajników okrzykniętych tych, tym mianem posiadało tylko L T E osiemset i L T E tysiąc osiemset megaherców, gdzie szerokość pasma L T E wynosiła na przykład pięć megaherców, a szerokość pasma L T E tysiąc osiemset megaherców piętnaście lub dwadzieścia megaherców. I zysk z tej całej agregacji, jeżeli wcześniej korzystaliśmy tylko z L T E tysiąc osiemset megaherców, to maksymalnie w przypadku pięciu megaherców pasma z osiemset to trzydzieści siedem i pół megabita na sekundę i to kiedy założymy, że nadajnik jest pusty i mamy idealne parametry, ale nie oszukujmy się. osiemset czy nawet dziewięćset są to pasma typowo pokryciowe, więc one praktycznie nigdy nie będą puste, więc zysk z tej agregacji jest zazwyczaj bardzo mały lub zerowy. Jedynie co może się poprawić, to stabilność tego internetu, yy, i może się pokazywać yy, zasięg yy, L T E plus bądź yy, cztery G plus. Przy czym też warto zaznaczyć, że w niektórych urządzeniach w przypadku agregacji nie pokazuje się znaczek L T E bądź cztery G z plusem, jeżeli suma agregowanych ilości pasma nie przekracza dwudziestu megaherców. Co innego, kiedy na nadajniku mieliśmy wszystkie pasma, to wtedy L T E Advanced miało większy sens, bo każdy z operatorów ma stosunkowo y, y, dużą szerokość pasma na częstotliwościach tysiąc osiemset, dwa tysiące sto i dwa tysiące sześćset megaherców. Tutaj warto zaznaczyć, że nie wszystkie y, urządzenia L T E kategorii szóstej agregują częstotliwości konfiguracji tysiąc osiemset plus dwa tysiące sto megaherców, więc warto sprawdzić to zawsze w szczegółowej specyfikacji technicznej. Inne popularne kategorie L T E to kategoria czwarta, dziewiąta, dwunasta, dziewiętnasta i dwudziesta i dwudziesta pierwsza. Przy czym L T E kategorii czwartej nie zaliczamy do L T E Advanced, ponieważ korzystamy tylko z jednego pasma. Przy takiej kategorii maksymalna prędkość wynosi sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę przy założeniu, że mamy jedno pasmo o szerokości dwudziestu megaherców i, i modulację Q A M sześćdziesiąt cztery i MIMO dwa dwa. Przy L T E kategorii dziewiątej możemy liczyć na agregację y, trzech pasm dalej przy modulacji Q A M sześćdziesiąt cztery i MIMO dwa.
na dwa. Dopiero przy kategorii dwunastej zaczyna się robić ciekawiej, ponieważ nie jest powiedziane, że każdy modem tej kategorii musi obsługiwać agregację czterech pasm, bo mogą być to cztery pasma w modulacji Q A M sześćdziesiąt cztery, ale może być to również agregacja dwóch lub trzech pasm z Q A M dwieście pięćdziesiąt sześć czy MIMO cztery cztery. W przypadku wyższych kategorii nie musimy się martwić, bo prawie każda konfiguracja będzie wyciągała maksymalną możliwą prędkość. Ważne jest nie tylko wysoka kategoria urządzenia L T E, ale także posiadanie na nadajniku odpowiedniej ilości pasm, bo na przykład kiedy mamy nadajnik z dwoma pasmami L T E lub jesteśmy w zasięgu tylko dwóch pasm, nie będziemy w stanie w pełni wykorzystać możliwości urządzenia z modemem L T E kategorii dziewiętnastej czy dwudziestej pierwszej. Kolejną sprawą jest również nazewnictwo L T E Advanced. Jest znane również pod marketingową nazwą jako L T E Ultra, natomiast pięć G Ready było marketingową nazwą L T E Advanced z agregacją minimum trzech pasm, z modulacją Q A M dwieście pięćdziesiąt sześć i MIMO cztery cztery, dynamicznym podziałem pasma dwa tysiące sto megaherców, a także synchronizacją fazy, czyli możliwością agregowania pasm z różnych nadajników, na przykład tysiąc osiemset, osiemset, tysiąc osiemset i dwa tysiące sto megaherców było z jednego nadajnika, a y, dajmy na to y, pasmo dwa tysiące sześćset z nadajnika y, innego. Warto dodać, że nie brałem pod uwagę konfiguracji anten na nadajnikach, więc nie na wszystkich nadajnikach z dwoma y, pasmami może być dostępny MIMO cztery cztery, a także modulacja Q A M dwieście pięćdziesiąt sześć. MIMO cztery cztery i Q A M dwieście pięćdziesiąt sześć mogą być również niemożliwe w przypadku bardzo słabych parametrów sygnału. Czyli podsumowując, jeżeli masz nadajnik z pełną paletą pasm L T E bądź minimum trzema pasmami L T E na nadajniku, możesz spokojnie kupować router kategorii dziewiętnastej. Natomiast dobór urządzenia przy możliwości agregacji dwóch częstotliwości to kwestia indywidualna w zależności od szerokości pasma i operatora. Jeżeli masz pytanie dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu lub na maila tenodneta małpa gmail kropka com. Także możesz y, napisać wiadomości prywatnej na Twitterze lub na Facebooku tenodneta. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję.